trzy, dwa, jeden. Oh my god, mamy uczciwego wspólnika, w dodatku weterana. Widzowie, w skrócie weteran to taka dzika rola, w której mamy guziora alert i po jego kliknięciu na parę sekund jesteśmy nieśmiertelni i jesteśmy odporni na jakiekolwiek interakcje z innymi graczami. Jeżeli ktoś taką z nami podejmie, to automatycznie się wywala z rowerka. Dobra wspólniki, na starcie robimy sobie kabelki pyk cyk myk zium zium zium. Tutaj Arab i Sebek z nami są, warto zapamiętać. O cholipka, ktoś znalazł trupa. Dobra widzowie, nie będę was tu zanudzał, bo w sumie to pierwsza runda, więc i tak poszedł skip. Dobra, znowu robimy sobie kabelki zium zium. Dobra, w sumie zrobię sobie tego długiego taska i będzie potem z głowy. O, niebieski ufolud tu wbija, a kliknę se alerta tak na wszelki wypadek. Oho, oszust włączył reaktor, trzeba iść go naprawić. Swoją drogą widzowie, spróbujcie zostawić suba, zanim ten ufolud sobie pójdzie, ciekawe czy dacie radę. O, poszedł guzior, ciekawe co ten ufolud chce. Myr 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 tralala la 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 zium zium pyk cyk myk pierdzielenie o Chopinie. W sumie to nie będę was ponownie zanudzał, trochę mnie ktoś pooskarżał, ale nic z tej rundy nie wyszło. O kurde, jakiś ufolud się wywalił. Aha, no to kolejny się wywalił i mamy wygraną u uczciwych wspólników. Tym razem znowu wspólnik, lecz teraz z rolą Oracle. W skrócie ta rola polega na tym, że mamy guziora confess i możemy kogoś oznaczyć i następnie gdy zginiemy, to temu ufoludowi, którego oznaczyliśmy przy niku, wyświetla się informacja, którą może zobaczyć każdy ufolud, czy oznaczony jest oszustem czy wspólnikiem, ale nie zawsze to jest prawdą, więc należy też o tym pamiętać. Robimy szybko paliwko. O kurde, ktoś znalazł trupa. Tutaj ktoś zaczął oskarżać tego miksera czy jak mu tam, ale końcowo i tak poszedł skip. Dobra, na razie nikogo nie wywalili, więc idziemy zrobić resztę tasków. Elegancko, karta za pierwszym razem. O, ten tutaj ufolud ze mną biega, a oznaczy se go, bo czemu nie. I cyk, rakieta zrobiona.
Kurde widzowie, ale speedrun z tasków. Noż żeż cholera jasna, chyba nigdy nie zrobię tego paliwka. Buju buju tralalala myr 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 myr, szczerze mówiąc nie wiem, o co im tu chodzi, ale końcowo wygłosowaliśmy tego miksera. Dobra, zapierdzielam szybko zrobić to pierdzielone paliwko. No i elegancko. Kurde, mam nadzieję, że mnie nikt tu nie zadźga. Aha, no to dostałem kosę od oszusta, no bywa wspólniki.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just can't get into it because they
Na szczęście wywalili tego cymbała za burtę. Aha, no to loversi wygrali. Spakuj się wreszcie do szkoły, a i daj suba.
Amogus.